A co myślisz, dycha, o takim Mercedesie?
Matej Koty.
Nie do dupy.
Siema.
Czemu do dupy?
Bo jak go kupisz, to traci na wartości od razu sto koła.
Ja tam chuj sto koła.
No dla ciebie chuj sto koła, a ja wolę wsadzić na przykład chuj w somin. Powiedziałem to na głos?
Pójdzie.
Ja pierdolę. Idę się przebrać. Dzień dobry.
Dobrze.
I...
No, co jest?
Co się stało z tą górą?
Mo może em, trochę się pobijała tutaj na bokach, tutaj na nadkolu i coś silnicze chyba mało oleju jest, bo trochę się już czek chwycił.
dziesięć złotych. Pomnik w mieście jest dwa olimpijczyków, możesz ich zaprosić.
Pan mi pokaże, gdzie jest bity?
Lat.
Gdzie? Tu?
Owszem.
I tylko tu? No na masce widzę też
Chyba tak.
Zapławki, zapławki do szpachli.
delikatnie.
To dobrze, to niech pan zrobi co trzeba i ja zapłacę za
E, książki serwisowe.
I tutaj jeszcze.
naprawę.
Pusto.
Dobrze, to niech pan się zajmie autkiem, ja to po prostu pójdę po pieniążki.
A i, i darmowe ogłoszenia na Otomoto z y, dopiskiem
Proszę pana, tylko jedno mam pytanie. Tu na boczku bym
Jakie?
unikat albo okazja.
prosił. A wie pan, że nie można bić aut?
Mhm. Powiem panu, to był manewr pit. Jakbym tego nie zrobił, to bym wylądował w szpitalu, wie pan?
Wi-
Jakiś debil jechał yy, po moim, moim pasie.
Aha, bo, bo proszę pana, bo jak się auta bije, to yy, my to musimy zgłaszać na niebieską linię pobitych aut.
O kurde, nie wiedziałem.
No ale pierwszy raz widzę pana, że pan nie chciał, a pan żałuje tego pobicia?
E, powiem panu, szkoda mi tego auta. To jest fajne auto na offroad.
Oho, nie, to nie było tematu, jak panu szkoda, to, to okej, to jak jest szkoda, to nie było tematu.
Inwestuje trzy złote. Pamiętasz dawne
Jadę na jazdę próbną, czy nic nie stuka, nie puka po tym uderzeniu.
Dobrze. No i jaka diagnoza?
Yy, już mówię panu w momencie, gdzie to się podnosi tą... Yy...
Pomóc ci coś?
Nie, nie, tu wiesz, yy...
Kluczem ci mogę podawać.
najwyżej możesz mi podać jakiś klucz, jak będę potrzebował.
Dobra, to powiedz jaki.
Spokojnie, tutaj na razie wszystkie mam. Oła, ale gorące, <laughs> Jezus, a się poparzyłem.
Dobrze. Dobrze, że pan tutaj tam pieniądze, pieniążki do, do...
Momencik, momencik, pan poczeka, pan, bo pan się nie spieszy, bo gdy się pan spieszy, no to yy, mnie pan ponagla. Spokojnie, spokojnie. Dobrze, olej dolany, proszę pana, ale to nie jest koniec. Po uderzeniu yy, mamy problem z lewym wahaczem po prawej stronie, czyli z prawym wahaczem.
Co się stało?
Jak tak pan stoi, to jest lewy, a jak tak pan stoi, to jest prawy. I teraz tak, wymieniać czy nie?
O. E, A w jakim... Y, może pan da go na podnośnik tutaj, pan zobaczy, czy trzeba wymieniać, czy po prostu...
No nie no, guma jest oberwana, jest oberwana jak pachwina po ruchaniu y, szesnastolatki, proszę pana.
Wuja, pacałeś pas przedni?
I tak, tak, dlatego mówię, no tutaj stuka, puka, tłucze, klekocze jak jaja, proszę pana.
To można wymienić. To można, można wymienić.
No ale wie pan, że to się wiąże z y, kosztem zbieżności, bo potem trzeba ustawić zbieżność, żeby kierownica nie pukała i opony się nie rozjeżdżały.
Nie,
No bo nie chcę mieć pan z y, krzywo y, zjechanego Goodyeara, nie? Czasami.
wiem przecież, proszę pana, ja też jestem mechanik, tylko poza służbą, jak coś, niech pan naprawia i zapłaci.
Dobra, nie ma... Ja naprawiam od razu.
Niech pan, niech pan naprawi i tutaj będzie.
No to nurkuję. Młody!
Co jest?
I podaj mi te gumy, co tam są y, przy wyważarce.
Nie orbit, bo nie te do rzucia. Te do,
Taki.
Które?
czarne takie mi do zakładania.
No te nakładki.
No, dawaj. I, i oliwkę, żebym łatwo, łatwo wetknął.
Cześć, Dyszka.
Siemaneczko. I umyć, nawoskować?
Gotowe.
Co zrobić?
Można, można.
To komin płaci.
Woskować czy umyć?
To i to jakby, jak można.
Ty,
Dobrze.
Dzięki.
Dzięki.
Bar...
Hmm.
O, wosk leci.
A Dyszka?
Proszę bardzo, jest autko wypolerowane, tylko się przejadę. Już szefowa, bo mam sprawę, bo chodzi o wypłatę.
ja się ci obserwować.
Masz radio, a masz godzinówkę wypisaną, masz dostęp do wszystkiego. Dyszka, miałeś to zrobić bardzo dawno temu.
Ale szefowa jest po... fajna, jak szefowa krzyczy. Jeszcze aby szefowa mnie uderzyła, to już w ogóle.
No. Nie, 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 nie. Takie to, tak to nie.
Nie, to ja dla szefowej to bez wy wypłaty mogę robić.
Znaczy, wiesz co, ja i tak nie mam do tego dostępu, to musisz stricte do zarządu.
Do zarządu, a kto jest za zarządem?
Ym, Baker i Lepper. Stricte do nich uderzyć, wiesz?
I to szefowa chwilkę tu poczeka, to ja tylko powiem, ile, ile narobiłem się, dobrze?
Dobra.
I przejedziemy się razem, pan zobaczy, czy stuka. I spokojnie, i na dziurach pan sobie słucha.
No tutaj są dość takie niezbyt fajne drogi.
No to trzeba właśnie słuchamy, żeby nie pukało. Ja przyłożę ucho. No, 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 na dziurki proszę. Lewo, prawo pokręcić kierownicą. Nie, no jest okej, nie słyszę stuku puku. Jest dobrze.
Auto uzdrowione, naprawione w stu procentach.
Tak, y, niech pan tylko uważa na zakrętach, bo strasznie pan y, y, jeździ jak szalony. Szeroko łuki pan bierze.
Wie pan, tutaj e, w tym aucie czuję się bezpiecznie, ale nie, bo niektórzy lubię tym autem jeździć, bo niektórzy właśnie tak jeżdżą jakby po nie swoich pasach.
No to auto jest wielkie, nie? Wielkie jest. Jak jaja orangutana, takie wielkie auto. Dobrze, i... Tu pan stanie, nie musi pan wjeżdżać na miejsce. Poproszę o dowód. Łoce jest? Proszę nie uciekać. Jest łoce? Łoce i N
Jest O C.
To jest mechanik, Dyszka!
W. No ale muszę, wiesz, <laughs> szefowo.
Ale ma, ale wszyscy mechanicy mają O C.
No ja wiem, tylko myślałem, że szefowej zaimponuje, że procedurę znam. Odliczone, tak?
Pięknie.
Odliczone.
I ciofaj powoli, yy, otworzę ci bramę. I szefowa?
Chuj, możesz to ten ustawiać.
No.
Bo ja nie mogę mieć radia, bo jestem y, uczulony na fa fale radiowe, to lekarz mi takie coś wypisał.
O kurde, to problem. A możesz, a możesz chociaż, a możesz chociaż mieć dostęp do aplikacji?
No jest, a jestem dobrym mechanikiem. Mogę, ale ja jestem zapominalski i pewnie bym nie wypełnił.
Kurde, i to jest właśnie problem, bo to trzeba uzupełniać, Dyszka.
No a szefowa jakby mi dawała na przykład...
A, a zapisujesz sobie chociaż gdzieś tam na karteczce może w domu coś, gdzie tak plus minus od której do której byłeś na służbie?
A, no tak y, dziesięć godzin zawsze mam.
Dobra, to zgłoś się po prostu do zarządu. Pogadaj sobie z nimi i dogadaj się stricte z nimi, bo ja tak naprawdę mam, nie mam nic z tym do gadania, wiesz?
Dzień dobry.
A, a awans to muszę też mieć to radio?
No.
Bez sensu, bo jak ja nie będę miał nigdy awansu, bo jestem uczulony, jak ja mam radio, to sikam dupą.
No. To, to patrz, tam masz toaletę.
Ale naprawdę, jak ja tylko usłyszę falę radiową, to dostaję sikawicy dupą i, i mogę zemdleć.
No kurde, jakiś zamiennik dla ciebie.
Walkie-talkie. Przez, yy, przez yy, sznurek i kubek.
O kurde.
Mogę tak wtedy. No ale ja tylko lubię z szefową, nie?
Na, na warsztacie.
Chcę pogadać.
Ja wiem, na warsztacie by to jeszcze przeszło.
W- Takie pytanie mam. Yy, szef, szefowa...
No.
Bo szefowa to ma dwóch fagasów, trzech nawet. Raz, dwa i trzy fagasy. Jak zrobić, żebym ja miał trzy dupy?
No.
Proszę szefową.
Mieć chuj hajsu.
Wyciąg... Mu, musisz mieć w chuj hajsu.
Chuj hajsu. No.
Mam dom na plaży.
Musisz...
Nie mój, ale mam.
A.
<laughs>
To jeszcze potrzebujesz trochę.
To jeszcze potrzebujesz jakąś super furę.
To nasz szefowa utrzymuje to dlatego.
To a ile to jest w chuj w hajsu?
Dużo milionów.
No takie z trzy cztery auta po osiem milionów, no.
No przy, przynajmniej dychę w banku musisz mieć.
No ja mam siedemset tysięcy. To co? Lecimy w ślinę?
dziesięć milionów.
<laughs> dziesięć mil... Nie, to jest jaja robicie z mechaników, nie?
Nie, nie,
Uczniów.
Mm-mm.
Nie, naprawdę wy macie dziesięć milionów?
nie. No, tu ciotka, tu szefowa ma.
Znaczy ja już... Ja już nie mam, bo wydałam.
Tylko w, w auta wszystko.
W autach auto wszystko wsadziłam.
Kradnie napady, znaczy, no.
No, jasne.
I, a, i, ciekawe, a, ale skąd dziesięć milionów? I co, tak se pracujecie i se macie, tak?
No.
Tak.
Kłamiecie.
Nie.
No nie.
Mm.
Na pewno.
Nie wiem, ile dycha masz za godzi- godzinówki?
No dychę na godzinę mam.
On, znaczy on ma chyba szóst, sześć koła, no.
Dobra, wszystko gotowe, motorek śmiga.
Uuu, no to jeszcze ten.
No ale to jeszcze dodatkowo co zarobi tutaj na warsztacie za naprawę, et cetera, to wiesz.
Trzymaj.
Dziękuję bardzo.
No, to, ale to, y, no to i tak, abym po szóstkę zarabiał, to ile ja muszę pracować, żeby mieć dziesięć milionów?
To i tak jest mało.
dziesięć milionów?
To przez pół roku. <laughs> Po trzydzieści
No.
Chuj, jeszcze trochę.
Pół, pół roku, to jest y, czterdzieści godzin i pół roku to jest...
czterdzieści godzin. Po czterdzieści godzin tygodniowo.
Umrę do tego czasu, czy nie?
<laughs> Nie no.
Nie. Jeszcze nie, spokojnie.
Yy, a jak można szybciej, oprócz na, nampadów? Bo ja nie lubię nampadów. Nawet gwałtów nie lubię.
Y, robić godziny na mechaniku, siedzieć tutaj na warsztacie, naprawiać samochody.
No to ja tak robię, no i nie zarabiam tyle. Szefowa, to co, co robię nie tak?
To trzeba czasu.
No w chuj czasu tu siedzę, nie?
A czas to pieniądz.
<laughs> No ale szefowa to rzadko jest na warsztacie, a tyle ma milionów.
I nie, ja nie jestem rzadka, jestem często. Zawsze wyrabiam normalnie, teraz jestem aktualnie na urlopie.
L cztery?
Szefo, sze, szefowa kredyt ma.
Mm.
Kredyt? W banku?
Mm.
Nie mam kredytu.
Od Franka?
O nie, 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 nie. Ja tutaj kredytów żadnych nie biorę.
A narkotyki? Bo ja mam.
Nie, nie, nie.
To ja też nie mam. Nie, nie, nigdy nie miałem narkotyków. Brzydzę się tym, fit, fit.
Wiem.
Najgorsze rzeczy.
No, wiadomo.
A jak mam Porsche na przykład za trzydzieści milionów,
O kurwa.
O, to, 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 to.
No to jedziesz na miasto, no, szukasz dupeczek.
Jedziesz na miasto i szukasz gold diggerów.
no i to se jeżdżę i mówię, podjeżdżam i... i świnio! I co? I ona wtedy przychodzi, się przylepia?
Nie.
Nie no, nie
Nie no, przez okno.
Nie, nie, nie.
świnia.
<laughs> Nie no.
Jak na nią zagwiżdżesz i powiesz świnio, to cię ewentualnie zwyzywa.
Aha, czyli muszę udawać, że jestem zainteresowany i... i, i nie
Tak, tak, tak.
Musisz pobajerować.
napalony, ha, ha.
Ale tak udawać, że jesteś zainteresowany, ale żeby nie wyszło, że od razu wiesz.
Figo fago.
Mm.
Nie możesz cisnąć teraz takiej jakby stulei. Musisz, wiesz, pogadać.
No. Na spokojnie podchodzić do wszystkiego.
No.
A na przykład jakbym... No nie wiem, na przykład, no... Na hot doga ją zabrał na stację.
No i już jest jakaś sytuacja.
Koniecznie amerykański sos i kabanos.
Nie.
Tysiąc wysp.
Kabanos nie będzie parowo z buzi waliło.
Ko- koniecznie sos serowy.
No
Serowy?
Syrowy to do
też, ale
No.
naczosów, ty, Justyna.
Nie.
Meksykański
Do
<laughs>
on.
hot dogów.
Tylko meksykański.
meksykański, meksykański i
Syrowy?
Tak.
amerykański. I
W życiu.
No.
tysiąca wysp.
To y, jaki ten sos, bo już nie wiem.
Nie przepadam. Jaki będzie chciała, no.
Ona wybierze sobie. No.
A czyli jej muszę dać jeszcze wybrać.
Bo każdy ma inny gust.
Tak.
No.
Ja pierdolę.
No tak.
A ten, y, no to jak ten ser i po hot dogu, to co na przykład mam z nią zrobić, żeby rozchodziła, żeby w dupę nie poszło, nie? To jakiś spacer mam z nią zrobić, nie dookoła ośki czy coś.
No.
Tak.
No pewnie.
Chyba wpadłem na pomysł.
Jaki?
Jak zostać szybko milionerem.
Jaki?
Jak?
Jaki?
Jeszcze muszę go chwilkę przemyśleć i, i zaraz powiem. <laughs> Bo
Dobra.
Oj, oj, oj.
muszę go tak y, w pełni go ogarnąć w swojej głowie. Tam mam diabły i szatany. Muszę diabły i szatany na lewo, a pomysł na prawo. Wyjdzie szefowa za mnie?
Mam męża, rozmawialiśmy już o tym.
Kurde, no myślałem, że jak się pani, pani szefowa ze mną uchajta, to będę milionerem. Bo wtedy pół na pół.
Nie. Nie, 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 nie.
Ej, ale tak szczerze to trzysta I Q.
Ale to nie czas miłości, to dla kasy.
Nie, Kajtek, to nie jest takie trzysta I Q, bo ja mam teraz męża, co nie?
Ja nie jestem zazdrosny.
I pół na pół mam z mężem.
No to ja będę pół na pół, z męża też wezmę trochę.
Nie no.
Możemy razem spać w łóżku.
Nie, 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 nie.
Nigdy nie będę milionerem.
Ja śpię z moim mężem.
Nigdy nie będę milionerem.
Spokojnie będziesz, Dyszka. Dyszka. Nie załamuj się, będziesz, mówię ci, musisz tylko troszeczkę popracować.
No pracuję cały czas, łapy mam brudne od oleju, szefowa zobaczy, co mam pod paznokciem. Widzi szefowa?
Ale ja musiałam...
Ale szefowa zobaczy.
No, no wiem, ale bo ja musiałam przykładowo tak około roku na to wszystko pracować. Tak ciągłej pracy. To myślę, że kwestia czasu i też ci się uda.
No ale, ale... <laughs> Ja chcę mieć pieniądze.
Będzie dobrze, Dyszka, ale spokojnie, będziesz miał.
Ja mam kredyt we frankach, znaczy od franka mam kredyt.
To jest kwestia czasu.
Kurde, no kredyt to jest chyba najgorsze, w co można się tutaj pieprzyć, że tak ujmę.
Hipotetyczny kredyt mam na dom.
Mm.
Od franka, we frankach.
Kurczę, Ryszka, no.
Na P F O jeden inwestuje cztery złote.
Dlatego trzeba pracować. Kwestia czasu.
Perusiko, pozdro.
Zanim się obejrzysz, kredytu nie będzie.
Ale no dobrze. To szef...
No, nie poddawaj się.
Dziękuję szefowo za psychologiczną rozmowę, która mnie zmotywowała do pracy nad sobą.
No. No. Będziesz pracował, później jakąś kobietę wyrwiesz, znajdziesz jakąś fajną, to później się ochajtasz i też znowu, a nie, w sumie to już później gorzej, bo przeważnie wiesz, to kobieta wymaga <laughs> od faceta, żeby był milionerem.
No ja wiem. Bez sensu one wymagają. Takie, ja takim golfem co jeżdżę, to nawet nie patrzą na mnie.
Patrz, zobacz, ile tam teraz kobiet przyszło.
No wiem, ale...
Może zagadaj do jakiejś.
Ale one tak trzy stoją, to jak są trzy dupy, no to jest niegłupie.
To masz do trzech naraz. No.
To idę zagadać.
Dobra.
<laughs> Dzień dobry.
Dzień dobry.
Z tej strony warsztatowy czasoumilacz.
Dzień dobry.
Umilić czas?
Jasne.
Yy, o czym chcecie dziewczyny porozmawiać? Manikiur, pedykiur? Pączki, ciasto, mycie zlewu.
O kurde. O kabaretkach możemy porozmawiać.
Ja się na tym nie znam.
Po kabanoskach śmierdzi z buzi, są robione z konia. Yy, I nie polecam na diecie, bo może nie służyć kobiecie, także yy, paróweczki bym polecał.
Ale ja mówiłam o kabaretkach, nie kabanosach.
Kab kabaretkach, kabaretki są fajne, tylko mają dziury. Jeśli y, usiądziesz na przykład tutaj na zimnym, to możesz dostać wilka i nie takiego do głaskania, tylko takiego w dupie, że, że, że możesz być chora i będziesz miała kaszel.
<laughs> Kaszel z dupy?
To nie będziemy, to nie będziemy już.
Kaszel dupy jest taki, a psik, a psik, trzeba później się podcierać dwa razy, raz kupę się podciera, raz smarki dupą, także nie ma co w kabaretkach siadać na zimnym, tylko na ciepłym i na miętkim.
Okej.
Okej, zapamiętam.
Wezmę sobie to do serca.
W czym jeszcze pomóc?
Już chyba wszystko, bardzo dziękujemy.
Umiliłem czas?
Tak.
Oj, tak bardzo.
Bardzo, tak.
Świetnie.
Miłego dnia.
Jakby co, to dzwońcie.
Siemanko.
Siemaneczko. Umiliłem czas im.
Jak było? No i super.
Umiliłem im czas. W szoku są, są w szoku.
No widzisz.
Jedna się cała spociła pod pachami.
Ło, już normalnie je...
Od takiego nadmiaru informacji też mi się spocił.
No, a chciałem jeszcze zaśpiewać, ale
To jak następne przyjadą, to możesz im zaśpiewać.
muszę piosenkę jakąś wymyśleć.
Tutaj Kajtuś ma dobrą.
No ja słyszałem, ale to sło słowa bym tydzień się uczył.
Powiedzieć ci wuja?
Kajtek to jest taki mały, żeby się do cipy, do szafy mógł schować.
Kurde.
To on tam...
Ale ten, ja już mam, ja już mam projekt na dom mechanika, jakby wyglądał wystrój.
To jest prawie dorosły mężczyzna. Uuu.
Właśnie, ty Kajtek, ty znasz taką nastolatkę?
Jaką?
Pokémon, na nią mówią. Ja tak na nią mówiłem. Ona była, wujkiem jej jest picikela, a tata to jest jakiś policjant.
No. A.
No ty jakbyś, weź poszukaj Pokemona, bo ja ona ze mną na randkę miała iść.
No dobra.
Bo skończyła właśnie siedemnaście lat i już jest chętna. Cała...
Ulala.
Chodziła i cały czas się z przodu drapała. No albo miała mędę, albo ochotę.
A.
<laughs>
A może po prostu miała zapalenie?
I czekaj, ja ci powiem, jak ona miała na imię. Ona miała na imię Lanca. Lejla. Lejla, no.
A.
A, a, a ona nie jest starsza?
No nie wiem, no mówi, że jest hot siedemnaście.
Tak, tak.
Ale się napracowałem, chyba mam wolne.
Kurde, ale w sumie przydałby się.
Bo szefowa, mogę, mogę jechać do szpitala?
Znaczy na służbę nie, musisz zejść, wiesz?
Zajdę.
Jakbyś...
<laughs> A mogę?
No, może.
Dziękuję. Coś jest...
Chyba że na miejsce wezwiesz.
Nie, nie, bo już wczoraj policję tu wezwałem, co z tym...
On nie ma radia.
Bo słyszeliście o morderstwie, jakie tu wczoraj było?
Jakie morderstwo?
Jakie?
No, wczoraj było morderstwo.
Jakie?
Co ty gadasz?
Ale, ale jak to?
I meteor zabił dinozaury wszystkie.
Co?
Jo.
No, nie ma dinozaurów.
Dupczysz?
I meteor na górce Eliasza Makumby znaleźli na Sandy.
No kurde.
Ja nie mogę.
No i meteor dostał dożywocie.
O kurde.
Za zamordowanie wszystkich dinozaurów. Meteor taki okropny.
Dobrze, że nie karę śmierci.
Nie, yy, chcieli go powiesić, ale jest tak okrągły, że się wyślizgiwał im cały czas.
Masakra.
<laughs> To krzesłem elektrycznym.
No i go zamknęli go, a kupką piasku się przykrył meteor.
Krzesłem.
Te gąbki.
O Jezus! Yy, szefowa się nie boi pająków?
No tak to wiesz.
Tam taki wielki gołąb!
Tak, tak. Mhm. Boi się, boi.
Tam jest taki wielki gołąb, y, ptasznik!
No kurde.
Ptasznik! Kurde i tak
Ja.
zębami.
O kurde.
Uważaj, w oknem wszedł i portfel mi chciał ukraść. Zostaw ten portfel, gnojku! I dopiero jak mu bronią pogroziłem, to mi ten oddał i wyszedł przez okno.
A masz licencję?
No, mam! I broń mam!
O, no i super. No i super.
Ulala.
Szefowa nie musi dziękować, że szefową uratowałem, bo on już tu nie wróci, bo się przestraszył broni.
No i bardzo dobrze. Bardzo dobrze, że nie wróci.
Ale się strachu najadłem. Naprawdę, najadłem się strachu, jestem, już nie jestem głodny.
No, no spokojnie.
Także szefowa, jak potrzebuje prawdziwego bohatera zamiast męża, to jestem. Na telefonie. Do widzenia!
Oczywiście.
Do widzenia.
Pa, pa.
Tym się wuja, siemanko.
Wiktor, znowu czytasz te głupie książki i tak gówno się z tego nauczysz. Weź se konia zwal czy coś.
Nie mogę.
No jak nie, opuszczasz spodnie i jedziesz z wajchy. Mówisz, że na Oliwienie. <laughs>